To jest taka miseczka większa. Do takiej miseczki większej to można na przykład sałatkę warzywną włożyć. Tutaj jest druga miseczka taka mniejsza, ale też to można jakąś tam sałatkę, można po-, poczęstować można, jak ktoś w gościach będzie. No a Regina stwierdziła, że kupi takie, takie jakieś chabazie, chaszcze zielone i, i wysypie to wszystko ziemią, tam powsadza i że będzie pięknie wyglądać. Powiem Wam, że pięknie to wygląda to. E, jeden z moich widzów ma taką głupią ksywę. Vicious, Vicious napisał mi swego czasu, że, że może mi sprezentować kompendia wiedzy Secret Service. Jak widzicie, te kompendia tutaj są. Kompendium jedyneczka, dwójeczka, trójeczka z Duke'em, Kompendium dwa tysiące oraz K pięć Martinez i Przyjaciele. Tego nie znałem w ogóle, nie znałem czegoś takiego. No i wspomniał też, że przywiezie jakieś bonusiki. No i popatrzcie, ile tych bonusików jest. Są gierki oryginalne z, z płytkami w genialnym stanie, jeżeli chodzi o, o brak rys. No i są komiksy. Teraz Wam to tak, tak, tak z bliska Wam to teraz pokażę. Są tutaj płytki, cover diski, cover C D do Secret Service. czterdziesty ósmy, czterdziesty siódmy i z okładeczką udało się pięćdziesiąty drugi. Są gierki, jest, popatrzcie, T F X to było chyba Tactical Fighter Experiment. Tutaj z drugiej strony jest Master of Orion dwójeczka, jest Jagged Alliance, jest Wing Commander chyba na czterech płytkach, jest Grand Prix dwa od Microprose, Diablo z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Ja mam oryginał Diablo, ale mam kupione w reedycji tam za dwadzieścia złotych w tej kolekcji klasyki gier komputerowych, a tutaj oryginał z dziewięćdziesiątego szóstego roku. Jest The Crow. No Vicious powiedział, że to straszna kupa. Nie wiem, nie, nie widziałem tego, nie grałem w to. Jest Star Wars Jedi Knight, jest Carmageddon, z tego się mega cieszę. Jest Quake dwójeczka, oryginał. I tak mówię, płytki po prostu wszystkie w genialnym stanie. Także tyle płytków. Do tego, do tego jeszcze jest Kajtek i Koko, pojedynek z Abrą, Kajko i Kokosz, cudowny Lech, zamach na Milusia, e, Dzień Śmiechały oraz Rozprawa z Dajmiechem. I tutaj jeszcze mamy, mamy też Kajtka i Koko, e, Duch Bunkra i chybiony, i chybiony strzał. E, no mega się z tego cieszę, szczególnie z tych, z tych gierek i kompendiów. Natomiast tak, e, te wszystkie Kajka, Kokosze to ja mam, bo ja mam pełną kolekcję, ale Vicious powiedział, że mogę, mogę ich użyć jako prezenty w jakichś, w jakichś tam konkursach, które będę robił, więc tak zrobimy. Te, te Kajko i Kokosze trafią, trafią na jakiś właśnie konkursik. I tutaj jeszcze jest, podobno, nie znałem tego, bardzo rzadki i niespotykany komiks Tajemniczy Rejs. Popatrzcie, coś takiego. Ręka mi zadrgała, bo to z emocji. Jest w świetnym stanie, bardzo taka sztywna okładeczka. I sobie tak tylko otworzymy, co, co to jest, bo, bo nie znam tego kompletnie. To jest też Christy. Popatrzajcie, popatrzajcie. Jacyś tacy gliniarze, jakieś takie bandziory i tutaj pistoletów. Kurna, popatrz, jaki mega prezencik. Bardzo Ci, Vicious, dziękuję.